Wyszło jak wyszło. <laughs>
O, jestem jedynym impostorem, w sumie zapomniałem o tym.
Co to jest za combo?
Ale double shota mam. Nie, nie chcę z Catonem. Nie chcę z Catonem, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Odwal się ode mnie, Caton. O, jeszcze transporter mnie bardzo kocha. Ma tarczę, więc... Elektryka mamy, inżyniera. Co tak biegacie jak debile? Niech się ustawią, proszę. Obliczalny biega za tym. Dobra, to ja idę tutaj. Czemu wszyscy tak łażą tam i z powrotem?
No dobra.
O, Troy się ma.
No po co? Shielda miałem.
O, w końcu, witaj.
Mógłbym zabijać, ale nie było, przeskok by nie doniósł mnie do następnego killa.
Stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie zgłosić, bo pewnie Warlock się załadowuje pomału.
Pewnie ta.
Jak coś to
Chyba już
Pomału to już się załadował dawno.
No.
Dobra, my zagramy szybką rundę, Troy...
No
O, Troy się wyciszył.
No.
Co?
To się nie dowie.
No cóż.
I odechciało mu
Dobra, powtórzcie pytanie.
No,
Co? Jakie było pytanie?
Jakie było pytanie?
A, dobra, bo dostałem donate'a, to nie słuchałem. Dobra, no nic, to chciałem powiedzieć. Czy ktoś coś... No, możemy to skipnąć, ale przestańcie biegać jak popierdziele jakieś, no.
A, tam jest z powrotem.
Chyba.
Jesteś hunterem i chcesz mnie odjebać, tak? O to chodzi.
Jeszcze nie, no przecież nic nie zrobiłeś.
No, ale kurde, czuję, że chcesz mnie odjebać, jak użyję jakiejś swojej umiejętności na przykład.
Możemy od razu dawać światło, może nie naprawię, może inżynier zużyje ładunki. Tak jest, to już dwa poszły. A może coś takiego. Dobra, i teraz spróbowałbym naładować się może w... O, nie wiem, co tu się dzieje. Caton, Clapton. Próbować na 30%, czy nie? O kurde. Jak w ogóle kwadrę zrobiłem? Jak?
No i niestety się potwierdziło z tym Warlockiem.
A kto w takim razie jest Warlockiem?
No
nie wiem, ale cztery
Warlock albo Arsonista. Albo Arsonista, bo rundy były bardzo długie. Ale raczej Warlock.
tak Obok siebie wszystkie Tak, Warlock.
A, obok siebie były.
A to nie trafiłeś na jakiegoś baita, Caton, po prostu?
No jak zawsze, ty to...
Zajebałeś cztery osoby.
Nie, nie. Amnezjaka miałem.
To ja, co ze mną?
To musiała być bomba.
Loka, loka.
No to... Nie, jeśli... Dobra.
Miałem amnezjaka. Cztery jednocześnie strzałki mi się pokazały. Podbiegłem, podniosłem sobie rolę Bladiego i tyle.
Grino, a chciałem cię posłuchać, o co chodzi Mangetsu?
Mangetsu chyba był z innej strony, więc...
No ja wiem, jaką rolę ma Luna.
Wiem, że ty wiesz.
Widziałem Eybiego, widziałem GBN-a i zostajesz ty z Catonem.
No ja widziałem...
Kurwa,
No to już go nie ma.
No i co ci to dało?
To jednak był Mangetsu.
I Forteller zadecydował.
Dobra, ale kwadra była super i tak.
No właśnie.
Dobra,
To mi chociaż tyle se pograłem.
Troja. Dawajcie do Troi.
No.
Wystarczy, że AB znaczy ktoś powiedział Mangetsu <laughs> i już AB strzelił.
Nie,
To nie zadziałało.
Nie?
Nie zadziałało.
Nie zadziałało.
Ktoś strzelił.
Z Grino i z G... No bo Grino i AB byliśmy razem.
A czemu nie, a nie Caton na miejscu zbrodni?
No właśnie,
No bo uznałem, że... No bo inaczej, jeżeli bym strzelił w Mangetsu i bym trafił, to jest koniec. Jeżeli bym nie trafił, no to byście Catona wyjebali.
No to.
Mógłbyś powiedzieć, że strzelasz.
O, jest.
To prawda, ale...
No dobra, w sumie.
Elo!
Wszystkie trzy role są czerwone.
No to znaczy,
Ja miałam jedną czerwoną.
Bo musisz cheaty wyłączyć.
Nie przejmuj się.
No to Nawcia...
Detektyw, swapper, medyk. Detektyw. To jest trochę nudna rola, ale może przyłapiemy kogoś na gorącym uczynku. Tak, na rozgrzewkę.
No, dawaj swój tekst, dawaj swój tekst.
Dobra, to poczekaj, powiem to.
No.
No i zaczęło się.
No.
Tak trzeba było to zacząć właśnie. Dawno tego nie było, aż 5 dni. Dobra, to my musimy się czaić w takim razie na ciało. Jak było kiedyś takie przysłowie, co się stało, w ciele oknem wyleciało? Właśnie nigdy nie czaiłem, czy to jest w ciele oknem wyleciało, czy jest w ciele oko wyleciało, czy w ciele...
Silvera słychać.
Silvera!
Sigmana.
Sigmer.
Musisz się wyciszyć tam.
Sigman.
Caton był przy tym, ale może być jesterem.
Mnie tepnęło.
Na...
Tak, na Dispers był.
Caton, co o tym powiesz? Co o tym powiesz?
No tepnęło mnie z Mandzią i umarła.
Mandzią?
Z Mandzią?
Z Mandzią?
Mandzią cię
No, serio.
Z Mandzią.
Ale jak to się stało? Tepnęło cię i co, umarła Nawcia przy tobie?
Nie no, nie, odbiegliśmy sobie kawałek i umarła.
To na pewno nie Madzia.
Nie, tak, to nie,
Nie wiem, czy szeryfem była może, czy to jakiś, nie mam pojęcia.
się tam tepnął
A którego?
Mogło tak być, że się na przykład wywaliła na weteranie albo szeryfie. Albo Caton jest jesterem.
Spicy look dzisiaj.
O.
Bo się wyświetlił na czerwono.
Ktoś tam jeszcze z nami był, ale nie pamiętam kto.
Obliczalny git. I smoczy też raczej.
Ale co, o co chodzi, bo nie rozumiem.
A nie, no chodzi o to, że Nexe jest po prostu Sirem i sprawdził obliczalnego, no.
Wiemy, że Caton był w momencie śmierci. A Caton, widziałeś kogoś jeszcze tam, obok?
ja Muszę tłumaczyć takie podstawy.
No tam
Dobrze, że mam Bladiego, żeby nam wytłumaczył, co się dzieje.
A kto?
Jak dobrze, że się mi pomyliłeś, bo jestem fortelerem i zaraz cię jebnę, nie?
Dobra, już koniec.
Po jakiemu wy mówicie? Ja pierdolę.
To jest chiński tonalny.
Co?
No tak.
Pizza.
Na pewno tonalny, a nie kilogramowy?
<laughs> Co to było? Ktoś tutaj wlazł i coś mu się stało dziwnego. Nie wiem, mogę i tak za free egzaminować. Bladii nie był przy tamtym killu na pewno. Ale Caton jest... No był w momencie zabójstwa na pewno przy tym killu i to się zgadza z jego informacjami. Ale tak naprawdę no nie mówi nam to, czy to... Może być jesterem równie dobrze, bo stał przy tym ciele. Ojeju.
Oho.
Dużo osób umarło.
No i się zaczęło.
No i się zaczęło.
Generalnie...
Jestem neutral.
Maybe neutral!
Oj, ej,
Czyli
No to w takim razie chyba jestem to ja, nie mamy wyboru.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Wszystko wskazuje na Eybiego, zgadza się.
Czyli co, czekaj, on gra Jestera w tym momencie.
Tak, bo możliwe, że Caton jest Jesterem też.
to, Że Graf był oraklem chyba, tak?
Ej, ale czekaj.
No był oraklem.
Czy nam pokazało tylko jedno ciało teraz?
Nie był, nie był!
Był oraklem Greeno,
Obliczalny jeszcze nie
Nie, pokazało trzy.
Graf albo obliczalny.
A, dobra.
Trzy pokazało, trzy pokazało.
Tak, były trzy. Ogólnie no mamy trzy możliwości. Greeno, obliczalny albo Graf, byli oraklem Mnie.
Albo Caton jeszcze może być.
A ja mogę wiedzieć,
A ty, Mangetsu, gdzie byłeś?
W labie.
Nie wiem,
czy ja mogę wiedzieć, kto był oraklem?
Teraz?
No,
Tak, jeśli zgłosiłaś...
Bo ja wiem, kto był oraklem.
oraklem,
Zgłosiłaś modyfikatorem.
Masz modyfikator po prostu, że jak zgłaszasz ciało, to ci pokazuje, jak miał rolę.
Właśnie, Znaczy nie jestem pewien.
A, no to Greeno.
Może jednak Trapper w sumie.
Greeno był oraklem.
To Greeno był oraklem.
To co, Eybiego, żeby...
Ale tak się w sumie niczego nie dowiedzieliśmy.
Nie, Eybiego nie, Jester.
to może być Jester.
Myślicie, że jest Jesterem?
Dobra, i Caton nie chce, żeby głosować, bo Caton jest jednak zły.
A naprawdę?
Dobra,
No, bo jestem loversem Jestera.
Musimy poczekać.
Zobacz, Eybi, bronię cię, tak jak ty mnie wczoraj obroniłeś pod tym blokiem.
Ej.
A mówisz trochę mniej?
Dobra, to mógłbym sprawdzić teoretycznie, a tu jest to poprzednie zabójstwo, mam dalej. I ja nie wiem, gdzie poszło właśnie, bo trzy zabójstwa poszły. Może, o, tutaj jedno poszło, inspect. I spróbuję zobaczyć, czy to akurat zrobił Eybi na przykład. Czy był w momencie zabójstwa. Tylko tutaj jak będę się trzymał, to nikogo nie sprawdzę. Zrobienia killi też słabo wyszło. Okej. Madzia Kot nie była. Dobra, to jest... Nie wiem, czemu myślałem, że to jest Eybi w ogóle, bo atomówką jest. No i co ja mam powiedzieć?
Uratowałam życie!
Nexe, jesteś kurwą, że mnie zajebałeś, no.
Kurwą, jesteś Nexe, potwierdzam.
No.
Prawda!
I tak po świętach.
To co, Caton Nexe?
Nexe zajebał, Nexe zajebał.
Caton Nexe?
Byliśmy w pokoju.
Ale co ty się tak na mnie najeżdżasz, Mangetsu?
Bezczelnie to zrobiłeś, Nexe.
Daj mi spokój!
No.
Ale rozjuszyłeś Bladiego, to jest już...
Rozjuszyłeś mnie.
Jakby to powiedzieć, wariacie. No tak, zrobiłem to, bo widziałem, że kurwa taska nie robisz, no.
No.
I Time Lord skrzesił złego.
Kurwa, tak jakby to była nowość, że nie robię taska.
No kurwa, Menders sobie stała z Sylwanem grzecznie, ja zrobiłem taska, patrzę, że ty nie robisz.
Dobra, gościu.
ja pierdolę, to pierdolne, no i tyle. no.
Ja wiem, co widziałam.
No tak, no jako Go jebłem, no skip to.
Rozjuszyłeś mnie.
Wiadomo,
Ta, szeryf, no.
Ale ja jestem szeryfem.
Nie wiem, czy mnie to przekonuje, Nexe.
No właśnie ja jestem szeryfem, więc to coś się nie zgadza chyba.
no,
Da, ja już wiem, dokąd to zmierza, po tym tonie
A ja myślałem, że ty masz jakąś fajną rolę, co nie? I zawiodłeś mnie.
No i kurwa miałem, tylko cooldown się nie naładował.
<laughs> Czyli Warlock.
Czyli Warlock, no.
Odpalić.
Warlock.
Ale mu nie pykło.
Bladii stał metr za daleko od chłopaków.
Dobra, ja dalej sprawdzam sprzed laba, a to wiemy, że Nexe zrobił. Mogę zobaczyć, czy to Caton zrobił drugie zabójstwo. Tutaj on, tutaj on, tutaj on. Please, zobacz go. Tutaj on może być zły, on może być zły. No nie, on chce mnie odwalić. To będzie problematyczne. O, Time Lord już też poszedł głupkowato, chyba że akurat poszło. Widzicie? Miałem dobre przeczucie. Może akurat ktoś wyciągnął tutaj.
Dobra, Widzieliście, jak ktoś wychodził z wenta, bo ta osoba zabiła Sylwana.
Generalnie nie właśnie...
AB Juggernaut!
Ktoś też na niewidoczności ktoś zajebał.
Ile tu jest w ogóle zabijających?
O Mangetsu nie żyje, wielka szkoda.
Bardzo fajne role dostali, ale czy będzie zmierzenie się Plague Bearera z Juggernautem?
Gdzie byłeś,
Jeśli zamieni się Pestilensa, możemy czegoś wreszcie takiego doświadczyć.
Mogę szybko coś powiedzieć, bo to jest ważne, bo jeżeli każdy kogoś może potwierdzić, ja wiedziałam, że ktoś wskakuje do dziury, czyli ta osoba na pewno zabiła.
Ale do której dziury? To jest ważne.
No o dwa!
No dobra, no.
No ale kiedy? No
A nie Bladii
No to nie Menders, nie Smoczy, nie ja.
Ja też nie mogłem zabić.
na 100%, No.
Nie Bladii.
A czemu nie ty,
Ten patmaz papryka.
No bo naprawiłem komp i podbiegłem do ciała, gdzie stała Menders i Smoczy, no nie zabiłem tego ciała.
Nie zabiłem ciała. <laughs> Zawsze lubię te skróty myślowe. Nie zabiłem ciała. Zgłosiłem ciało. Co robi detektyw jest gównem. A tak serio, udało mi się w pierwszej rundzie chociaż kapnąć się, że to może być Caton. To wciąż nie dało mi pewności, bo bałem się, że gra Jestera. Albo że super przy nim zawalił. Ale to było jednak, to był dobry trop. Dlatego tak stopniowo, jak wiecie, żył z gry na grę, to jednak tutaj wskazywałem, że to może być on, ale no niestety. Dużo zabijających jest strasznie. Albo neutralnych. Jeszcze Soul Collector jest trójka killingów, bo Nexe został wywalony. I jeszcze Soul Collector, więc tak trochę... O, Bladii jest Pestilencem. Ja cię kręcę, to jest Pestilence. Co 10 sekund kill cooldown. O, i zabił Juggernauta, dał radę. No i faktycznie, to w takim razie może AB był już naładowany. Ale mu Pestilence pokrzyżował plany w takim razie. Nie naprawi reaktora, musi to zgłosić.
Masakra pod tym. O kurwa, co tu się odjebało?
Co tu się... Ja przy lewym reaktorze dobiegałem.
Tak, i w dwójka i się...
No
i pogadane.
Dobra, to co?
I tak kurwa nie zasłużyliście na to.
Dobra, no Nie ugrałeś, Eybi,
zasłużyliście, bardzo zasłużyliście. Ja wreszcie zobaczyłem to, co chciałem zobaczyć. Pojedynek
Dobra, to co? Skipujemy Caton chyba, co nie?
No dobra, ale skipnijmy.
Tak, skipujemy.
Caton, ja ci kibicuję, musisz to przemyśleć.
No i czas na pojedynek. AB Dave.
Do Wenta musi wleść.
A może
I reaktor puścić. Bo nie da rady go ukroić.
Jak mogłeś mi to zrobić?
No zakręciłem się wokół palca.
Pizza Man.
Jak mogłeś?
Co? No gdzie ty wchodzisz, kurwa?
Ej, u was Bladii jest
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
To chodź tu na pojedynek, a nie tu.
Dobra, do Wenta, Caton!
No chodź
no do Wenta, bo zawali cię!
Daj mi cooldown! Nie mogłem do Wenta wskoczyć.
Nie może do Wenta, jak jesteś ze mną jeden, to nie może.
Nie kurwa killi i Bladii.
Jak nie można do Wenta?
U mnie był Bladii niewidzialny w ogóle.
Nie da się.
Ej, ale
Nie mogłem do Wenta wskoczyć.
Czemu?
Ale potężne role, kurde.
Ej, a to kto zabił w końcu na moich oczach?
No, role były potężne,
Ale
Ja.
Ja.
Pewnie.
Nie, w O2.
A w O2
Ale mieliście fajne role, ja miałem detektywa.
Dobrze mówiliście.
No.
Tak, sabotażysta.
Dzień impo, ale szkoda, że na tak małym lobby. Nie wiem, o co chodzi. Czemu nie mogę mieć w dużym lobby? A zawsze się powód do marudzenia znajdzie.
Bywa niestety.
Grino, ale ty nie powinieneś tak zielenić ze złości, bo to tak nie wypada przy ludziach. Tak trzeba się uspokoić czasem. Tą rolą już się przyjemnie gra. Radar jeszcze się trafił. Z JBN-em jestem, GBS-em. Okej, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Madzia kod 8. Madzia kod... No. To ty jesteś dobra, tak? Faktycznie jest GA, no. Kurde, on mógł to widzieć. Ale lipa, ale lipa, ale zrąbałem to, ale zrąbałem.
Kurde belka, dobra, naprawiłem jeszcze to światło.
Ta,
Caton stał obok ciała ale no nie wiem poza tym.
Nie, Madzia Kot!
No bo czekałem aż
Madzia Kot była moim GA.
Okej, w porządku, no. O, to szkoda.
No.
A się ślinisz na to.
Co tam się stało na początku, że GBN stał i zrobił się niewidzialny? To jakiś...
Bo ja byłem, bo ja
To jest czarodziejem.
Modyfikator szaj.
Został magikiem.
A, dobra,
aż sobie wszyscy stamtąd poszli, potem wyszedłem.
Ej, dobra, a tak ogólnie to gdzie są ciała, Caton?
Ciało jest nad storage'em.
Tak, nad storage'em, no.
I ktoś był w elektryku?
Jestem Caton Fnaf, witam.
Widziałem w ogóle strzałkę, mam radar, modyfikator, mi pokazywało do elektryka.
Padło jakoś chwilę po tym, jak światło zgasło.
A to no. Aha, czyli to by pokazywało, że killer gdzieś w elektryku jest.
Tak, tak.
To raczej nie Luna w takim razie, bo była w labie.
No, Legion był ze mną w labie, nie jestem pewna, czy obliczalny z Bladim wcześniej też nie byli w labie, ale chyba tak.
Ogólnie- Ten kill padł w momencie, kiedy światło było już całkowicie zgaszone. Kiedy było 0% już praktycznie nic nie było widać.
No to obliczalny nie mógł tego zrobić.
I właśnie Madzia...
Nie dziwię, że ona tak widziała wszystko.
My byliśmy z Madzią w O2 i ona poszła właśnie
Kto był.
Przebiegliście przeze mnie.
do góry i nie żyje, więc podejrzewam, że tam musiał być killer.
Dosłownie przebiegliście przeze mnie
Ktoś, kto wchodził teraz do elektryka.
Dobra, skipnijmy to jeszcze.
Czyli raczej...
Nie no, ja naprawiłem światło i nikogo nie było w elektryku więcej.
Lab jest czysty ogólnie.
Naprawiałeś?
Tak, naprawiałem.
Lab jest czysty.
No powiedziałem, trochę namieszałem, trochę prawdę, szkoda, ja mi odwalił ze wszystkich ludzi na świecie. Szkoda. A Caton nie widział tego, całe <laughs> szczęście jakoś się tak złożyło. Że Caton tego nie widział. Dobra, tutaj widzę, że jest... Osóbka sobie idzie. Osóbka, niekoniecznie wątróbka. Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie. Szybko, do wenta.
Ej, dobrze widzieliśmy, że Eybi odbiega od ciała chyba, co nie?
Oj, Wydaje mi się,
Ja nie widziałem.
To z poprzedniego killa jeszcze w takim razie.
że
Jak
Bladii biegli równo z obliczalnym.
Jeśli ciało jest... Jeśli ciało jest w O2, no to Eybi stamtąd.
Ja wbiegłem tam pierwszy i nie widziałem AB'ego.
Jak ja w O2 nawet nie byłem.
Czyli generalnie Legion współpracuje z nim, albo jest jesterem.
Nie, Bladii biegł z obliczalnym w stronę O2.
Przecież ja wbiegłem do O2 pierwszy i ciało już leżało, a ja nie widziałem AB'ego tam.
Ale tam już było ciało, gałganie. No właśnie, a AB wybiegał przecież.
Gdzie ty widziałeś AB'ego?
Kiedy ja wybiegałem z O2?
No wybiegał przecież Legion.
Przecież mnie nawet nie było w O2.
To ja nie zwróciłem uwagi w ogóle.
Eybi, a poza tym, nie wiem, czy pamiętacie, co mówiłem w pierwszej rundzie, że zabójca jest w elektryku
No jak nie byłeś?
Dobra, Mangetsuu, kurwa, no przecież wam tłumaczę, co się wydarzyło.
i tam... A mówiłeś, że naprawiałeś światła wcześniej i Madzie Kot mi zabiłeś.
Jedyne, co zdążyłem zrobić... No tak, naprawiałem.
Mojego GA.
Gdzie ja zabiłem ci Madzie Kot?
No w elektryku.
Dobra, wróćmy na początku. Robiłem teraz kabelki, poszedłem na dół, zrobiłem kręcenie kółkiem i tyle zrobiłem. Poszedłem w stronę reaktora i wiem, że kill padł w O2, więc zacząłem się cofać. Caton widział, jak się zacząłem cofać w tamtym kierunku. Nie byłem w O2 w tej rundzie ani nawet na chwilę.
Przecież przed chwilą powiedziałeś, że zrobiłeś kręciołki w O2, to jak mówisz, że nie byłeś?
Nie, zrobiłem kręciołki pod adminem. Jeden kręciołek.
No i przecież biegłeś od właśnie O2.
Nie, jakim cudem biegłem z O2, jak mnie nawet tam nie było?
Obliczalny i ja widzieliśmy cię. Obliczalny?
Catona minąłem przy tym, między kompsami a storage'em.
No ty od dołu biegłeś, więc nie wiem, gdzie ty byłeś.
Ewentualnie JBN mógł jeszcze zabić,
Czemu Catona?
Nie no,
totalnie
Caton był czysty
to jest
niewidzialny.
Ja do laba pobiegłem po
raczej.
Ja nie mogę.
ofisie, wiesz?
Za co?
Blad jest raczej obliczalnym.
Obliczalny.
Ej, ewentualnie JBN mógł na
Obliczalny.
Obliczalny?
niewidzialności zrobić, też jest takie prawdopodobieństwo.
No, a kto inny?
<laughs> O nie, no i jest podejrzany. Obliczalny swapper, czyli trzeba uważać na obliczalnego. No to sobie posiedzę w sumie w adminie, ale na radarku widzę, kto jest. Dobra, reaktor.
Dobrze.
Dobrze.
Ej, nie, co się stało?
Szeryf się wywalił chyba.
Legion, czy ty mnie zaatakowałeś, Legion?
Tak,
Czemu nie zaatakowałeś Czemu nie zaatakowałeś JBN-a, skoro ci sprzedałem, że jest...
J? Musiałem kogoś strzelić.
Bo ty mówiłeś, że Eybi tam wybiegał, ja go nie widziałem, to jeszcze powiedziałeś, że to pewnie ja, to myślałem, że to ty.
No bo mnie tam nawet nie było.
A ty byłeś super shy, to byłeś podwójnie niewidzialny.
Albo zły, albo
Ale ja ci mówiłem, że JBN prawdopodobnie niewidzialny się zrobił i tam zabił.
no dobra, Ale, no nie no, powiedziałeś, że ja byłem po dwa i że to ja musiałem zajebać.
No z tym Eybi to strollowałeś trochę,
No bo Eybi, bo ty strollowałeś, bo ty biegłeś tam faktycznie.
Nie biegłem za dwa.
I faktycznie pomyślałem, że przez pierwszą chwilę pomyślałem, że to jesteś ty, ale faktycznie drugą opcją było, że JBN się zrobił niewidzialny.
No dobra,
I myślałem, że Legion biegniesz ze mną, żeby właśnie robnąć JBN-a, z którego ci wskazałem.
tak,
A tak debil mnie walnąłeś.
Niestety.
A wiecie co było ciekawe? Dwie rzeczy. Pierwsza, że GBS miał supera niewidzialnego, jeszcze miał shy, więc był podwójnie niewidzialny.
O kurwa.
No, mógł na niewidzialności stawać się niewidzialny chyba, nie?
No słuchaj, jak ja zniknąłem na dropshipie, to ja stanąłem w miejscu, po czym wszedłem w słupa i zabiłem to na dole, wy mnie nie widzieliście nigdy.
Ale dzisiaj dobre gierki mają impostorzy.
Poświęciłeś się Destru pozytywnie, bo wyrzuciliśmy dzięki tobie. Dzięki...
Dobra, teraz ja będę cwaniaczkiem.
Nie, Nie chciała, w sensie
Jest taki syzyf.
No, totalnie nie.
No, chciałabym.
O, flashem jeszcze jestem, to będę jeszcze szybciej zapierniczał tam na dół.
Tylko 5 razy dzisiaj byłaś.
Ktoś tu wraca.
To 5 za dużo.
Ja bym sobie tutaj na przykład zrobił. Poczekamy. Dobra. I już tyle styknie. Nie wiem, nie wiem. To jeszcze przed dispersem tam padło. No czemu, a czemu przycisk wciskasz?
Znaczy ogólnie to on se szedłem i se jebnął o ziemię, więc albo
często się coś tam dzieje.
Luna
No ale to gdybym nie znalazł tego ciała, to byśmy nic nie wiedzieli obliczalny.
A to było przed czy po dispersie? Tak?
Przed dispersem padło. Przed dispersem padło ciało.
Bo czekałem ogólnie na tego, medium albo coś, bo no jebło o ziemię, więc...
Znaczy ja wam powiem, co widziałem.
Dispersem to nie smoczy.
Właśnie ja wam powiem, co widziałem. Poszedłem sobie do laba. Poszedłem sobie do laba i tam było ciało i obok niego Troy stał i potem przyszedł dispers. Wróciłem się do tego laba i w sumie smoczy tam ze mną wszedł i przycisk poszedł.
No. A czemu teraz przebiegałeś po tym ciele w sumie?
Ponieważ pomyślałem, że może kogoś tepnie na went jeszcze tam W labie i zobaczę, gdzie kto jest.
Jestem dobry.
Troja z nami przeniosła.
Ej, jest dobry, tak
no nie wiem, no.
Ale mi się bardzo nie podobają przyciski obliczalnego, szczerze powiedziawszy.
Ogólnie to albo bomber, albo super. Osoby, które wbiegały do laba są podejrzane, bo dosłownie przede mną i...
Na kogo?
Na smoczego
Smoczego i Mangetsa. Smoczy Mangetsu, uważajcie na nich.
Nie, nie, masz złe dane, Luna, z Orakla, jak coś, jak już to smoczy prędzej.
Masz złe dane.
Z Orakla, no.
Fake Oracle? No way.
Error code, error code.
Zły kod ci wpisało.
A Troy był przy killu pod koniec podobno, więc...
Serio,
Masz złe przeczucia.
Albo sprawdziłaś złą osobę, możesz mnie sprawdzić Oraklem, jak chcesz.
<laughs> Tak, żebyś się mógł wyleczyć.
<laughs> Dobra, na kogo tam uważać? Złe dane, złe wprowadzone zostały. Wszyscy tu siedzą. Którym tę kartę. O, ktoś wentował chyba. Blaki? Dobra, i na komsy i teraz alercik pójdzie, tylko nie mam killa jeszcze. Dobra, pyk, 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 pyk. Naprawiamy. <laughs> Weteran.
Nie, nie mówcie. Nie mówcie, że to się wydarzyło, to się wydarzyło.
Raczej weteran. A jeszcze w ogóle blakii jeszcze <laughs> Troj tam też stał. Jak coś to ten, to raczej blakii był zły, bo wentował. Widziałem, jak wentuje, więc nie mógł być inżynierem.
To? Blakii?
No, bo się wywalił.
No, wywalił się. <laughs> Troj.
No, to jest dramat z tym człowiekiem. Wcześniej też stał przy ciele.
To nie ja, kurwa, to nie ja go zajebałem weteranem.
Dobra, powiem tak, mi nic więcej Zagranie tym weteranem tyle razy masz mój głos i do kibla zaraz wracam.
Dobra, to nie ja, ja tam doszedłem, to prawda. Ja jestem weteranem, nie jestem weteranem.
Ja proponuję skipnąć.
Skipuję, kurwa, ale ja nie jestem weteranem, nie wiem.
Troj incydent.
Szczerze, no ja bym tak zrobił.
Dramat z tym człowiekiem.
Jak ktoś by wypierdolił ogólnie komsy, to bym stanął tam i na weteranie czekał.
Troy ma po prostu 100% na to, że z trzech ról dostanie weterana. To jest niemożliwe.
No to ja sobie tutaj postrzelam i zaraz pójdziemy znowu weterani. Znowu będę chodził w te same miejsca. Gdzieś, gdzie najczęściej jesteśmy odwalani. Tak bym powiedział. Tutaj już przede wszystkim. Zostało naprawione, niech będzie naprawione. Mam nadzieję, że nie super. Mnie nie zabije super tutaj. W kontekście tych różnych rzeczy, elementów. Pójdę sobie może tutaj. O, zostałem zamknięty. Mogłem jeszcze przeczekać w sumie. Źle to zrobiłem. Kompletnie źle. Tu. I zaraz znowu. A może poczekamy jeszcze, aż zechcą coś sabotować. I podlecę sobie szybko na flaszu. Tutaj coś ten? Nie? Nie chcecie?
Aha, Nexe awczy. No to sobie tu postoję. I ostatni weteran został. Niestety komsy też poszły. No i raczej tam zaraz pójdę naprawiać. No nie, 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 nie. Teraz. No i już nie mam niestety alertu. Tym, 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 tym.
No, dobrze.
Nie Luna, nie Nexe.
No, oni awczyli.
Troy i Mangetsu są do wyjebania ogólnie.
No,
raczej Troy.
Mangetsu podejrzany z wcześniej.
Mangetsu jest clean.
Bo z tego laba.
Ale czemu z laba? To jest kompletnie bez sensu.
Dwa kile leżą w labie tam koło skana prawie, że.
Dobra, czyli wy się...
To Mangi tak jakby przychodził przez admina od tamtej strony, co nie?
Czekaj, czekaj. Mówisz, że przy labie?
Mangetsu nie jest clear.
Jestem totalnym clearem, ale...
Właśnie Mangetsu jest szybki.
nie wiem, Nie wiem. Jestem bardzo szybki, to prawda.
To by źle o tobie.
Czemu miałbyś być clearem?
Dobra, mnie się wydaje, że jest raczej jakiś...
Ogólnie myślę, że jest gitem.
Tak, obliczalny... O, gitem jest? Ja właśnie powiedziałem na odwrót.
Moczyk jest Gitem?
tak.
No i jedynie to kogoś rzadko widzę, to jest Mangetsu, bo zapierdala i Nexa też mało widziałem.
Jeśli informacje Luny są prawdziwe... Troj, a czemu ty w pierwszej rundzie stałeś przy tym ciele?
Nexe się nie ruszył z tego, Nexe się nie ruszył ze spawna.
W pierwszej rundzie?
Dobra, to ja się wysprzęglę już z roli, jestem weteranem ogólnie, no to ja zabiłem wtedy na tych komsach Blakiego. Kogo chcecie wywalić?
No Troj na pewno nie jest weteranem.
No to Troj.
O kurwa, nie wiem w sumie.
Aha.
O, No to GG.
wiem.
<laughs>
Zajebałem miski.
Czemu mi sklika? To może no, obliczalny? Teraz jestem też do zgadnięcia. Jak Nexe zawali, to znaczy, że ten... Głupio, że Nexe też nie głosuje. Nikt tego nie naprawia. No to wtedy Troy jest prosekutorem. No to wychodzi. No to zostaje Luna albo obliczalny. Jednak Troy.
Nice.
Nice Troy,
Czemu do guzika nie biegłeś, Mangetsu?
<laughs> Jak no?
Ale kiedy?
Mogę
To guzika?
Nice Troy.
No po reaktorze.
Jezu, czajcie, kurwa, spośród wszystkich jako super trafić Mangetsu na komsach.
Przecież biegłem.
Ojoj.
Trzy osoby na komsach i akurat trafiasz jebanego weterana, nie? Na supie.
Dobra.
A w tym labie to ja
tak ucieszyłem, bo miałem egzę na Mangetsu i mnie odpierdolił na starcie.
A w tym labie to ja odwaliłem jako super po prostu, jak Troju przebiegał.
No on tam stał przy tym ciele, dziwne to było.